Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po siedemset dziewięćdziesiąt jeden Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt pierwszy z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniające rozporządzenie w sprawie uposażenia zasadniczego oraz dodatków do uposażenia funkcjonariuszy Straży Granicznej na podstawie artykułu sto pięć i artykułu sto osiem ustawy czy ustawy z dnia dwunastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Straży Granicznej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja spójrzmy, s, punkt drugi zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia ósmego lutego dwa tysiące ósmego roku w sprawie uposażenia zasadniczego oraz dodatków do uposażenia funkcjonariuszy Straży Granicznej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja, póź, s, punkt trzeci wprowadza się następujące zmiany, punkt pierwszy paragraf a dodaje się w ustawie osiem i dziewięć w brzmieniu. Punkt ósmy Funkcjonariuszom w służbie kontraktowej przyznaje się uposażenie zasadnicze w wysokości wynikającej z kategorii grup uposażenia zasadniczego odpowiadającej zajmowanemu stanowisku służbowemu. Punkt dziewiąty przepisu paragraf cztery ustawy jeden punktu trzy nie stosuje się do funkcjonariuszy, o których mowa w ustawie punkt ósmy. Punkt drugi paragraf osiem ustawy jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy Funkcjonariusze w służbie stałej, przygotowawczej i kontraktowej pełniący służby na stanowiskach innych niż wymieniony paragraf siedem ustawy jeden otrzymują dodatek służbowy w wysokości uwzględniającej należyte wykonywanie obowiązków służbowych, w szczególności inicjatywę i samodzielność w realizacji zadań służbowych, terminowość i efektywność podejmowanych działań, a także posiadane kwalifikacje i umiejętności wykorzystywane na zajmowanym stanowisku. Punkt trzeci paragraf A ustawy jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy Funkcjonariusze w służbie stałej, przygotowawczej i kontraktowej pełniący służbę na stanowiskach w Komendzie Głównej Straży Granicznej, Biurze Spraw Wewnętrznych Straży Granicznej, Komendzie Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej, Placówce Straży Granicznej Warszawa Myślnik Okęcie albo Placówce Straży Granicznej w Warszawie, na obszarze miasta stołecznego Warszawy w rozumieniu ustawy z dnia piętnastego marca dwa tysiące drugiego roku o ustroju miasta stołecznego Warszawy Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja punkt siódmy, otrzymują dodatek stołeczny w wysokości wynoszącej miesięcznie kwoty bazowej określonej w ustawie budżetowej. Punkt czwarty w załączniku dwa do rozporządzenia wprowadza się następujące zmiany, a w tabeli A po wierszu oznaczonym L. siedemnaście dodaje się wiersz oznaczony L. A w brzmieniu, a Strażnik Graniczny dwa szeroku. Maroku. Punkt pierwszy Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Punkt drugi Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc siedemset siedemnaście i tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja siedemset osiemnaście i punkt dziewiąty punkt trzeci zmiany tekstu jednolitego wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja tysiąc trzysta dwadzieścia sześć i z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja czterysta czterdzieści cztery i osiemset cztery oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt piąty Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik pos. siedemset dziewięćdziesiąt jeden. W tabeli trzy po wierszu oznaczonym L. czternaście dodaje się wiersz oznaczony L. A w brzmieniu, a strażnik graniczny dwa szeroku. Maroku. W tabeli cztery po wierszu oznaczonym L. szesnaście dodaje się wiersz oznaczony L. A w brzmieniu, a strażnik graniczny dwa szeroku. Maroku. W tabeli pięć po wierszu oznaczonym L. trzynaście dodaje się wiersz oznaczony L. A w brzmieniu, a strażnik graniczny. W tabeli sześć dodaje się wiersz oznaczony L. dwanaście w brzmieniu, dwanaście strażnik graniczny. W tabeli siedem dodaje się wiersz oznaczony L. jedenaście w brzmieniu, jedenaście strażnik graniczny. W tabeli osiem dodaje się wiersz oznaczony L. dziesięć w brzmieniu, dziesięć strażnik graniczny. W tabeli dziewięć dodaje się wiersz oznaczony L. dziesięć w brzmieniu, dziesięć strażnik graniczny dwa szeroku. Maroku, dwa Maroku, szeroku, dwa szeroku, dwa szeroku, dwa szeroku. Punkt piąty w załączniku numer sześć do rozporządzenia w tabeli po wierszu oznaczonym L. siedem dodaje się wiersz oznaczony L. A w brzmieniu, a strażnik graniczny paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. S. Smrocza.